No drużyną, która również ma szansę, aby awansować do ćwierćfinałów, ale będą jeszcze mieli trochę roboty, jest P G E Turów Zgorzelec i z reprezentantem, czyli Kacprem Darkościrą. Porozmawiamy już teraz. Dobry wieczór, Kacper, co się wydarzyło?
Dobry wieczór, no przeciwnicy okazali się lepsi. Co ci mogę więcej
Ja
Krótko i na temat.
powiedzieć?
liczę na to, że troszkę bardziej będziesz rozwiązły w tych wypowiedziach.
Że rozwinę. Będę wchodził w szczegóły.
No bo od ciebie mogę tego wymagać.
Okej, no. Mogę ci, mogę ci opowiedzieć trochę o przebiegu tego meczu i tego, w jaki sposób nasza drużyna w tym momencie się prezentuje, a prezentuje się dosyć słabo, mam wrażenie, od pewnego czasu.
To bym chciał usłyszeć.
E, Jesteśmy po jakimś tam bootcampie, na którym wdrożyliśmy bardzo dużo rzeczy, ale jak to Jacek wiesz, po tych bootcampach różnie to bywa, nie? Że czasami może złe tematy poruszone.
Czy tylko, że, <laughs> czy tylko rzeczy C S-owe były w-, drążone, że tak powiem?
Nie, głównie C S-owe, głównie C S-owe. E, Integracje też były, ale to bardziej jakieś planszówki tego typu.
Może to integracji brakuje.
Ja tylko słyszałem, że z, nie można z bootcampu wyjeżdżać, bo jeżeli się wyjedzie z bootcampu, to można już nie wrócić.
Może.
E, ale chyba nikt nie opuścił was podczas bootcampu.
Nie, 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 nikt nam nie uciekł, z naszej drużyny nie było takich zgrzytów, chociaż no wiadomo, w Polsce zdarzały się już takie przypadki. Co do samego meczu, zagraliśmy bardzo słabe Vertigo. E, Początek mieliśmy tak naprawdę zero pięć i chyba dwa pistole przegraliśmy na tym Vertigo. No i to dla nas takim, taką normą to jest te osiem rund, chyba, chyba tyle, tyle mieliśmy na tym, po tym Tero, nie? Te osiem rund po Tero robimy regularnie, ale mamy ogromne problemy z C T i to na każdej mapie i to widać i wyniki na to wskazują. Yy, Wydaje mi się, że to Vertigo, tak jak oni, powiedzmy, my powinniśmy gdzieś tam je zgarnąć, to tak my im tego Ancienta gdzieś wymknęliśmy, bo ten Ancient, no momentami byli lepsi i kilka kluczowych rund, tak naprawdę jakiś clutch Kadzia dały nam to natchnienie i, i to bardziej te heroiczne rundy, myślę, wyratowały tego Ancienta, jeszcze dokładnie nie pamiętam. A na Vertigo nie zagraliśmy tak, jak chcieliśmy i, i, i gdzieś może ten jeden jeden i ten Decider na trzeciej mapie na Nuke'u było to odpowiednie, ale na tym Nuke'u działo się oj działo.
No właśnie.
Działo się po tym C T dużo stykowych rund, a wydaje mi się, że strasznie nas paraliżuje w takich bliskich rundach i jest to notoryczne i musimy nad tym bardzo popracować, bo tak jak wiecie, no, nasze punkty z tamtej części sezonu zostały dla Impression. W tym momencie gramy tutaj na slocie P G Turowa, nasz ten człon, nasza drużyna po drobnych przebudowach, gdzie tak naprawdę mamy dużo mniej doświadczonych zawodników. No i co? No i walczymy i potrzebujemy czasu i to jest słowo klucz, czas.
No właśnie, mniej doświadczonych zawodników. E, czy to bardzo czuć, że nie ma pączka, że nie ma takiego wsparcia e, moralnego czy mentalnego pod tymi względami?
Nie szukacie kogoś doświadczonego może?
O, Jacek już tutaj widzę C V składa. Myślę, że
A, no, ale akurat rola snajpera jest...
No, ja jestem uniwersalnym żołnierzem.
może nie mentalnego. <laughs> Jacek kiedyś przecież miał jeszcze epizod, że chciał entry pograć. Pamiętam te rozmowy, że Jacek, Jacek ogólnie ma taki temperament, że mógłby być dobrym entry, mam wrażenie. On tam lubi, lubiał jakieś akcje.
Legendarna akcja na Nuke'u. Dwa flesze z kurnika, ja tu main supportem.
No oczywiście, to tak.
Więc czy brakuje tego doświadczenia mentalnego? Wracamy do tematu. Mentalnego może też, takiego obycia powiedzmy na lanach bardziej albo w jakichś takich meczach o stawkę, ale głównie gdzieś ta jakość mi się wydaje w sytuacjach kluczowych, gdzie trzeba podejmować decyzje z już na już. To jest właśnie to, czego myślę najbardziej nam brakuje, bo my sobie możemy takich teorii robić dużo, jak to ma wyglądać i tak dalej, ale jak przychodzi ten mecz, to Jaca wiesz, że to jest ten moment, w którym to trzeba troszkę inaczej odbierać i...
Ale czy naprawdę taki paraliż pojawia się grając mecz, nie ujmując nic S C, ale na drużynę, która teoretycznie jest tak naprawdę rzutem na taśmę, już o tym mówiliśmy w P G E Dywizji Mistrzowskiej, drużyna, która w poprzednim sezonie, oczywiście w innym line-upie, ale zajęła o wiele niższe miejsce. No bo większość drużyn zazwyczaj, czy zawodników, którzy przychodzą do nas na rozmowę, mówi nam, nieważne na kogo gramy, gramy zawsze tak samo. U was coś wygląda inaczej pod tym względem.
To prawda, zgodzę się z tobą, nie będę tu rozwijał tematu. Według mnie nie ma, nie zależy na kogo gramy, my mamy z tym ogromny problem po prostu, jak jest to mecz oficjalny.
Może psycholog.
I może psycholog, może psycholog, kto tu podpowie.
Psychologiem też mogę być.
A to Jaca. Kurde, Jaca może na trzy pozycje.
<laughs> Siebie miałem na myśli.
Ja, zaraz jak będzie trzeba dietetyka czy kogoś tam, to okaże się, okaże się, że ja co tam może zgooglować i zaraz będzie wiedział e, wszystko.
No z, z tym może być problem lekki.
Czyli e, Kacper, przed wami, jeszcze tak e, ujmując to, co dzieje się, co będzie działo się w tym sezonie. Mecz na Illuminar, mecz na e, ekipę, e, jeżeli dobrze widzę, Thunderflash? Nie, przepraszam, na Ungentium również. Na Ungentium i na Illuminar te dwa spotkania was jeszcze czekają.
Bardzo możliwe.
To jakby jakie są plany przed tym?
No oczywiście zdobyć sześć punktów, plan jest tak sam niezmienny i dostać się do playoffów i na playoffy być w lepszej formie, bo w tym momencie, tak jak już mówiłem, nie jest ona zadowalająca.
Dzielą was tylko dwa punkty od Eski, a jeżeli chodzi o liczbę rozegranych spotkań, jesteście na równo, więc cały czas do nadgonienia. Gdyby tutaj skończyło się niekolorowo, czyli bez jakichś punktów, to jeszcze dacie się przegonić, a bez was troszkę sobie tych playoffów chyba nie, nie wyobrażamy, także pozostaje życzyć powodzenia i e, no cóż, trochę pracy, trochę pracy, ale to tyle, jeżeli chodzi o starcie numer jeden. Przed nami jeszcze drugi mecz tego